Chory byłbym, gdybym nie zapomniał czegoś wpiąć. Jeszcze raz musiałem wszystko wykręcać. Witam wszystkich na moim kolejnym filmie po dłuższej przerwie spowodowanej świętami, przykrymi niespodziankami z życia, no i innymi obowiązkami. Czarny Kondor. Zapraszam. Transformatorek już gotowy, polutowany do instalacji. Pioneczka została docięta, bo z tej już mało co zostało. Ale to się ładnie wszystko prezentuje teraz. Tutaj gąbeczkę też założyłem, żeby tak nie ding dong, ding dong, ding dong było. No mam nadzieję, że się nie pomyliłem. No to czas to włączyć. Oby nie wybuchło. Nie mogę się doczekać i jestem bardzo ciekawy. Tak jak i wy. Wybuchnie. Przydźwięk sieciowy galanty. Ciekawe, czy czegoś nie podłączyłem. No już szumi. Wyłączyłem tutaj moje oświetlenie LEDowe i od razu przestało buczeć. Chociaż jeszcze coś tu buczy. Które to jest lewy, prawy, bo już zgłupiałem. Tutaj dioda jeszcze mi nie weszła, kurde, do poprawy. Antenę by podłączyć, zobaczyć, czy coś złapę.
A może tak.
W czerwcu na unijnym.
O, bez anteny nawet łapie. Proszę bardzo. Sprawa wygląda tak, że wyjąłem tą płytkę przedwzmacniacza, no i zacząłem troszkę sobie mierzyć. Nie podobały mi się tutaj wartości tych dwóch kondensatorków. No nie wiem, gdzieś jestem na nie uczulony, więc zawsze zaczynam od nich, w razie czego. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mówiłem wam, że wymieniałem tutaj dwa kondensatorki. Może nie będę pokazywał paluszkiem. O, z elektrolitycznych na takie. No i niechcący w tym miejscu zwarłem ścieżki. No i ciekawy jestem, czy to buczenie to jest od tego. Podłączyłem dwa równolegle Jamicony. Czyli tutaj mamy teraz 4400. No i włączam. Chyba słychać. Przez te długie wyprowadzenia. Teraz polutowałem w takiej konfiguracji. No dałem możliwe najkrótsze te wyprowadzenia nóżki kondensatorów. No, żeby można było to jakoś łatwo przylutować z tej strony. No i w przyszłości, żeby je można było też wykorzystać. Takie długość myślę, że to no, znikome ma znaczenie. Włączam i sprawdzamy. Się wystraszyłem. Jakie zakłócenia? Wszystko przechodzi na radio. Reakcja, efektu żadnego. Słynne i kontrowersyjne kondensatory Alva. Przylutowane oryginalnie, tylko z drugiej strony. Włączamy.
Ja nic nie słyszę. Wy chyba też nie. Wyłączam. No, normalne. Jeszcze raz włączyłem i wyłączyłem. Ale wracają na swoje miejsce. Tu jeszcze muszę znaleźć bezpiecznik, no bo spaliłem 250. Który ja już raz to przykręcam. Przy piątym razie przestałem liczyć. I ile razy ja się już tą pastą ubrudziłem. Jedną trzeba wysunąć, żeby weszła sobie druga. Tylko pytanie, czy siedzi tam dioda jeszcze w swoim miejscu. Zawsze z nią jest problem tutaj. No i nie siedzi. Koleżanka. Czyli jak to było? Czerwony idzie na dół. No to chyba skręcamy, nie? Przy mleku. No to co? Przyszedł czas na zamknięcie. Polutowane wszystko. Przewody tutaj założone. Zamykamy. Ciekawe, czy będzie pasował. Jedna śruba jest dłuższa. I nie wiem, gdzie ona ma być. Poprawka.
Tak na szybko środek. Cud, że te sprężynki nie zardzewiały. Mój smar zdał egzamin. Zobaczcie, jak ta głowica wygląda. Taka jest, no taka no niewyraźna, bym powiedział. O, ale odtwarza bardzo dobrze. Jak na Condora i na moje ucho, no to bardzo dobrze. Głowica nagrywająca, jeszcze jej nie testowałem. Takie akcenty też są ważne. Żadne niepołamane. Oraz wyprane. Co nie? Ślicznie jest. Pięknie, równiutko ucięte. Zobaczymy, czy pasuje. Nawet kolor mniej więcej się zgadza. Ładnie to wyszło. Teraz to już chyba naprawdę ostatni akcent. Tylko nie pamiętam, którą stroną to było. Czy to było tak, czy tak. Teraz wystarczy tylko nakleić. Siedzi.
0 0
Więc wypadało.
KRS 5 141.
Fundacji Amor Henryka Wieniawskiego w przełożeniu po prostu.
No, otworzyłem jedną kasetę. Chciałem sobie przetestować, jak Condor nagrywa. I nagrywa dobrze. Ale tak jak mówiłem, nie tylko głowica główna będzie wymieniona na stożkową, ale również głowica nagrywająca będzie wymieniona na fabrycznie nową. Mam kilka. I to by było na tyle. Na pewno nie jest to ostatni odcinek o Condorze. W planach mam wymianę głowicy na stożkową. Mimo że ona jest w porządku, ale chciałbym sobie wymienić na stożkową. Zobaczymy, jaki będzie efekt. A także no, ten sławny, psujący się mechanizm jeszcze poprawić delikatnie, bo są rzeczy, które mi się za bardzo nie podobają w działaniu, więc na pewno pokażę. Condor mnie troszkę zmęczył, muszę od niego odpocząć. Teraz tylko nacieszyć ucho.
i oczy, no bo prezentuje się naprawdę świetnie i naprawdę świetnie brzmi. Jak dla mnie. Podoba mi się po prostu. Jak się podobało, to zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Pozdrawiam, do następnego razu.